Witajcie w moim pierwszym filmiku, w którym chciałabym wam pokazać 5 moich rzeczy z Violetty Handmade. Pierwszą rzeczą jest taki album z Violetty. Tu pisze Love Music Passion i pisze album z Violetty. Tu jest Violetta napisane i tu Disney. Tu jest obrazki Viola, Ludmi, Jackie, Andres, Herman, Antonio, Jade, Matias i Matias. I tu jest taka brzydka Violetta. No i już to wszystko z tyłu jest tak. I to tylko jest taki album. Kolejną rzeczą... Zaczekajcie na chwilę. Okej, kolejną rzeczą jest taki pamiętnik z Violetty. Tu ma Leonetta. Pisze, tu są wzorki i na tym taśma, tu też, ale będzie więcej, bo jest niedokończony jeszcze. Z tyłu wygląda tak. I można taki zrobić z normalnego zeszytu, z grubej okładki. Tu pisze Viola. I z tyłu pisze Leonetta i tylko tyle. Czekajcie. No i to jest taki, tu ma taki fajny jak dwustronowa taśma. I tak to wygląda. Kolejną rzeczą, można powiedzieć, kolejną rzeczą taką jest taka na drzwi. Mogę wam nawet pokazać, zaczekajcie na chwilkę. O, tak na drzwi można sobie powiesić. Tak wygląda z pierwszej strony. O tak. Tak wygląda z pierwszej strony i tak z drugiej. Tu jest przesłana bibuła, tu jest Viola, a tu Viola i Fran i przy Violetta. I tak. Następna rzecz to są dwa takie moje mini pamiętniczki z Violetty. Pierwszy wygląda o tak. Jest najpierw wzorki, potem polakierowane i pod koniec jeszcze taśma oklejone. Z tyłu tak wygląda. I tu owszem ma takie klejące. Tu tak. Tak. Tu Tu tak. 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 Ty tak. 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 I ostatnie tak. I z tyłu jest przyklejona tak naklejka. No i to ostatni ten pamiętnik. I kolejny to jest taki. Też jest wzorki polakierowane i taśmą. Tak o. Z tyłu tak. I też ma takie klejące. Tutaj się nawet odbierze takie. I tu nic nie ma. To już wszystkie rzeczy. Jak słyszycie, ja tutaj puściłam taką piosenkę z Violetty z trzeciego sezonu, które oczywiście teraz są powtórki. Niestety, jakbyście chcieli posłuchać, oczywiście, to jeszcze możecie chwilę. Na początku chcę wam powiedzieć, że jeżeli wam się podobało, to łapki w górę, jeżeli nie, to w dół. I dawajcie mi jakieś pomysły na rzeczy z handmade z Violetty, bo ja już nie mam za dużo pomysłów. Więc dawajcie. I oczywiście jak chcecie jakieś inne filmiki, to piszcie w komentarzach i też dawajcie pomysły w komentarzach. I myślę, że będzie dużo łapek w górę, a mniej w dół. Więc jak wchodzicie, bo ja zauważyłam, że na moich zeszłych filmikach jest tak, że niestety na początku jest dużo wyświetleń, ale bardzo mało polubień i nie ma w ogóle niepolubień. Tylko polubienia, ale tylko kilka, a więcej jest wyświetleń, więc proszę dawać albo w dół, albo w górę łapkę, jak